Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony John Garett z fajnym sprayem.
Czego wy macie pełne życie, a ja nie?
<laughs>
Macie.
Ej, Esu, zajebałeś mi apteczkę, ulecz mnie.
Kino trzeba, autor zablokowany, autor zablokowany, autor zablokowany. <laughs> Szczerość kiny mnie rozwala.
Screen by Turbo.
Dobra.
Esu!
Wszystkie komentarze 37.
Gdzie jesteś? Ty masz dużo życia.
Twitch Kinaczewa, użytkownik
No dobra.
Zabrałeś mi apteczkę.
Kinaczewa, co tu mamy? Autor zablokowany, autor zablokowany. Szczerość i prawda boli.
Ej, nie ulecz siebie uleczyłeś, baranie!
Dobra, zamknąć pyski, idziemy. Ej, faktycznie!
Panowie...
Ej, ale lipa.
Myśl tą głową większą, proszę cię.
Nie ten klawisz.
Gubi, proszę.
Są dwa przejścia, ja pójdę do drugiego. Speedem. Albo S-em. Chodź, S, cofnij się.
On the trail.
John, chodź. No, ktokolwiek.
Dobra, to ja idę z tobą, Turbo, chodź. Gruby kutasie.
Dziękuję.
Gruby kutaś.
Powiedziałem gruby, nie głupi.
No usłyszałem.
Wiem, głupi.
To jest świnia człowiek.
Ale to jest komplement, to było.
Esu!
Co?
Świnia człowiek.
Dawaj.
Esu!
Idę, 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 idę.
Boże święty, ty masz
Dobra
Do you have my
jak...
robota, Turbo, to się nazywa kooperacja.
Do you have my sword?
Kopulacja.
Sword, my demo sword.
Czekaj. Tu ta suka skacze.
No to ją zastrzel, taka rada, bo wiesz, jak ty mnie nie będziesz podnosił, on ci strzelał.
Wiem, ale to było zielone.
Fajnie tu jest. O, Spito!
To było zielone
I spadki F...
Spito!
pale.
O, już przestałem.
Czekajcie, nie prze...
Te drzwi mnie nie lubią, bo ja muszę otwierać po 3 razy, żeby się otworzyły.
To jest właśnie taki bóg z drzwiami, że ten, nie tylko one.
Całkiem fajny dungeon.
Nocz spaczuj to.
Nie, mi się nie podoba, bo nie mam apteczki. I przykro mi bardzo z tego powodu.
Wow! Aha.
Ale to był
W ogóle to zapalcie znicze.
Zniczej.
Ale nicza, a nie znicze.
Ej, to tu leży. Co to jest?
Nicza. <laughs> Nicza.
A tutaj leży komandos jakiś, lol.
Czekaj, czy to... Gdzie?
Otwórzcie te pierdzielone drzwi.
Otwórz te zasrane drzwi.
Nie, tam, to jest ten.
<laughs> Otwórzcie, kuźwa!
Z Counter Strike'a policjant.
Ej, fajnie się tym mieczem strasznie rzuca.
Desert Eagle. Broń, chodźcie!
Bronie?
A nie pierdolą te zombie.
No broń! Tylko broń jest tutaj, żeby nie było.
Mhm.
Moi kochani widzowie.
Ej, co jest nie tak z tymi drzwiami?
No chodźcie tutaj, jest broń tylko i...
Ej, to jest AK.
No broń tylko.
Mam AK.
No ja też sobie biorę kałacha.
Mam apteczkę, ale chyba się nią uleczę.
Weź ktoś shotguna. Shotguna.
Pójdź po broń tam do tyłu S-u.
Ej, Seedu, chodź tu.
Chodź tam po broń do tyłu S-u.
Czekaj, bronię tutaj przed falą.
Chodź. Chodź.
Ej, w ratunku! Ej, ten jockey jest piękny.
To niech leżą.
Au.
Ten jockey był piękny, zaprowadził mnie do was.
A i tak mu podpierdoliłem apteczkę. <laughs> Dobra, bijmy ich.
Gdzie wy jesteście?
Nie wiem, ja walę kilofa.
Nie wy o tym nie dowiecie się nigdy. Heee, Hellmann's.
Gdzie jest Turbovvin?
Chodź.
Gdzie wy zaszliście?
To nie depresja tutaj.
Ej, Seedu, chodź tu.
Seedu, zatrzymaj się w miejscu, idę po ciebie.
Słyszę płaczącego kurczaka, więc uważajcie.
Chodź tu.
<laughs> Ej, pewnie idzie ten, na 6 do KFC.
O, Garett, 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 ulecz mnie.
Garett.
Mogę ci dać co najmniej pilsy.
Nie, chcę wsadzić w dupę.
Płaczący kurczak.
No S, uważaj!
Apteczkę daj.
Jezus, jesteś idiotą.
Spica cię załatwiła, no nie gadaj.
Ej, myślałem, że dam radę.
Tak, on tak chodzi, cofa się i idzie dalej.
Garett, daj apteczkę, ja ci dam pilsy.
Nie ma mowy, bierz sobie pilsy.
Będę miał wina. Mówię, że pilsy to mi się przydadzą jak zającowi dzwonek.
Trudno, żadnego sacrifice'a, idę na górę.
Dobra, gdzie jesteście?
Na górze.
Gdzie się wchodzi?
Jest żużel, uważajcie.
Gdzie jest żużel?
Nie.
O, faktycznie, wygląda jak żużel.
Tubrowin gdzieś...
ŻużelCraft, kolejny odcinek. Ja picie.
Ej, zabiłem creepera i chyba wybuchł. O, shit.
Nadchodzi horda. Boże. Boże, nie.
Dobra, czekajcie, horda to horda, do tyłu, dawajcie. Oni sami się utłuką.
Turbovvin pałko.
A słyszeliśmy mnie oczywiście.
No.
Esu, pamiętasz jailbait?
Rzeźnia.
Właśnie, jailbait nie działa.
Dlaczego?
Wiem, no.
Nie wiem, skasowali.
Naprawdę nie działa. Mhm.
Co nie działa?
Jailbait.
Jailbait.
Co to?
No to co jest głównym... Wiedźma! Turbo, za tobą wiedźma! Ja nie chcę umierać, odsuń się, dziwko!
O kurde!
Ja nie chcę!
Ej, czekaj, zbuguję system.
O Jezu. O, ej, Turbo, wyjaśnij Seedowi, co to jest jailbait.
Dobra.
No nie, John! John, jesteś człowiekiem.
No kurde, to nie ja!
Otworzyłeś drzwi, widziałem.
Tak.
Seedu, chodź tu do mnie.
Chodźcie, wchodzimy do endu.
Kurde, tam była apteczka, po co tam wchodziłeś?
Co się stało? Lol.
Chciałem Seeda uleczyć, żeby... Dobra, nie, to nie.
Ciekawe, czy będziemy w netherze.
Ej, lol.
Lol. Lol, smok! Holy shit, holy.
Chodź.
No chodźcie, po tym smoku mamy tam wejść.
Ale pan ma dużo w kroku.
<laughs> Dobre.
No, przestańcie w to tak wchodzić, no kurde.
No.
Ale tu, nie, to bez sensu, wracamy.
No musimy. Esu. Chodź.
Czemu bez sensu wracamy?
Seedu, chodź, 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 Seedu.
Bo to nie tu, nie o to chodzi.
Tutaj była przecież apteczka.
No co jest?
To chyba...
Nie, to tylko tak dla jajec, chodźcie, to nie tu.
Tak na pokaz to chyba było.
Kto chce apteczkę?
Patrzcie, że nam pokazuje strzałka, że mamy tu iść, chodźcie tu.
Dobra.
Ła, czekajcie, czekajcie. Okej.
Jump.
You shall not pass, bitch.
Dobrze jest.
Wow. <laughs> To nie Minecraft, żebym mógł spadać do wody.
Co to jest ten jailbait, mieliście mówić?
Turbo, weź wyjaśnij.
O, broń.
Wybuch sobie. Jesteśmy na...
Ej, Esu, weź sobie broń, Esu, broń.
To tu... Stormtrooper, no super.
Esu, no bo ty cały czas nawalasz tym gównem, masz tutaj kałacha.
Jailbait to są...
To są bardzo podlotki.
Tak.
No tak, właśnie.
Ładnie.
Jailbait to są zdjęcia na przykład 14-latek w bikini.
No, mniej niż bikini nawet,
Pierdoliło was?
Albo nie.
bym się ośmielił powiedzieć.
Mam kill off.
Bo to przekopuj się przez ściany, a nie.
Ale my
Co wy się Polańskiego bawicie, kurde?
To ustawiłem na stronę
Ja się bawię w ważkę G, daj mi spokój.
My z Turbowinem jesteśmy koneserami i nie jesteśmy za mainstreamem.
Herojaper, ty nie żyjesz!
stronę startową.
Ej, prawda, Turbo?
Widzieliście Herobrine'a? Tam był Herobrine, ja go widziałem.
Co nie, Turbo? Jesteśmy hipsterami i nie bawimy się w mainstream.
Ja pierdzielę, czy ktoś się naśmiewa tutaj z fabuły Żużelcrafta? Był Herobrine, naprawdę.
Wow.
Wow.
Ej, fajna broń, biorę ją.
Panowie, chyba nie mam miejsca na dysku, ja bym <laughs> prosił o stop.
Nie rób tego.
Ojejku, nie umrzesz.
Niech ktoś się uleczy.
No! Dobra, to...
Ej, czym?
Patrzcie, to mój brat Herobrine, co on tam robi?
Dobra, to co, kończymy?
Co? Tak, ja bym prosił o chwilę przerwy.
Okej, to cześć.
Dobra, to jeden part kolejny zakończony.
Cześć!